Jezus, przechodząc obok, ujrzał pewnego człowieka, niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego.
Idź, obmyj się w sadzawce Siloam.
Co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili.
Czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze?
Jedni twierdzili,
Tak, to jest ten.
a inni przeczyli.
Nie, jest tylko do tamtego podobny.
On zaś mówił.
To ja jestem.
Zaprowadzili więc tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszów. A tego dnia, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich.
Położył mi błoto na oczy. Obmyłem się i widzę.
Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli.
Człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu.
Inni powiedzieli.
Ale w jakiś sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki?
I powstał wśród nich rozłam. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego
A ty co o nim mówisz, jako że ci otworzył oczy?
To prorok.
Cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz?
i wyrzucili go precz. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego.
Czy ty wierzysz w Syna Człowieczego?
A któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył?
Jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie.
Wierzę, Panie.
I oddał mu pokłon.
Niewidomy uzdrowiony przez Jezusa jest bardzo prześladowany, opuszczony przez znajomych, władze i synagogi, nawet przez rodziców. Ma się nauczyć drogi cierpienia głoszone przez Mistrza i zostaje osamotniony. Nie, nie jest do końca osamotniony. Kto wierzy, nigdy nie jest sam. To bogate hasło papieża Benedykta XVI jest w dzisiejszej Ewangelii bardzo mocne i jasne. Uzdrowiony ma najpierw Jezusa, którego spotyka i mu objawia swoją głęboką tożsamość. Uzdrowiony niewidomy ma także wspólnotę uczniów Jezusa, która uczestniczyła od początku we wspaniałym znaku Mistrza.
Teraz uzdrowiony razem z uczniami jest świadkiem, że Jezus jest światłością świata. Jego Kościół jest wspólnota, która gromadzi obmytych w sadzawce Siloe, czyli ochrzczonych. Ważnym, pierwszym zadaniem naszych wspólnot jest na pewno otaczać miłością nowo ochrzczonych, a także każdego brata, który cierpi prześladowanie. Kto wierzy, nigdy nie jest sam. Szczęść Boże.